Cześć, witam Cię serdecznie. Dzisiaj chciałbym porozmawiać z Tobą, jakie są ograniczenia w Twoim mózgu, do czego jesteś tak naprawdę zdolny, a do czego jesteś niezdolny czy niezdolna. Więc zaczynajmy. Na początek chcę Ci wyjaśnić, że tak naprawdę skąd się biorą wszystkie Twoje ograniczenia w życiu? Skąd je dostajesz? Dostajesz je z pewnością od społeczeństwa, dostajesz część genetycznie, część rzeczy sam sobie wymyślisz, czy włożysz do głowy, część rzeczy to jest efekt właśnie Twojej jakichś wewnętrznych kalkulacji. Natomiast masz pewne ograniczenia. Na przykład jeśli teraz bym Ci powiedział, że możesz w przyszłym roku zarobić 1 000 000 złotych i możesz zaoszczędzić te pieniądze, większość ludzi odpowie, a jesteś głupi, w jaki sposób ja mam to zrobić i tak dalej. Natomiast są ludzie naokoło, którzy potrafią to robić. Są ludzie, którzy to robią, którym się to udaje, więc czy oni są lepsi od Ciebie? No nie sądzę. Czy oni mają lepszą wiedzę, są mądrzejsi? Przeważnie nie. Jeśli zobaczyłbyś książkę na przykład pana Czarneckiego, czyli jednego z miliarderów w Polsce, on powiedział, że większość milionerów na swojej drodze, których spotkał, byli to ludzie nie super inteligentni, tylko ludzie przeważnie przeciętni. To ludzie tacy, którzy potrafią czegoś się nauczyć i zastosować to później w praktyce. Spójrz również na przykład na sawantów. Sawanci to są ludzie, którzy mają uszkodzoną pewną część swojego mózgu. Czyli oni mają pewien defekt mózgu, który nie pozwala im na przykład odczuwać emocji, nie potrafią odczuwać, nie mają żadnej empatii, nie potrafią czuć się zupełnie odnaleźć w społeczeństwie, ale z drugiej strony potrafią doskonale liczyć. I możesz zobaczyć na przykład Kim Peek, który był bohaterem filmu Rain Man. On potrafił niesamowite rzeczy robić. Jeśli rozsypało się pudełko zapałek na podłodze, on powiedział w ciągu jednej sekundy powiedzieć, ile tych zapałek tam leży. Jeśli miał coś zapamiętać, to on potrafił zapamiętać tysiące książek na pamięć, że na którejkolwiek stronie mu powie, że on by ci od razu powiedział te informacje. Drugi gość, na przykład Daniel Temet, który potrafił zapamiętać 22 513 miejsc po przecinku liczby pi, potrafił liczyć liczby, które mają kilkadziesiąt cyfr i mnożyć je ze sobą w pamięci w ciągu jednej sekundy, więc tacy ludzie są zdolni do tego. Był również menadżer pewien, który zaszedł bardzo wysoko na szczeblach kariery, był jednym z najważniejszych menadżerów w jednej z korporacji i okazało się, że gość tak naprawdę przez całe swoje życie, przypadkowo zupełnie, wyszło podczas rezonansu, że całe swoje życie żył tylko z jedną półkulą mózgu, która odpowiadała pomimo tego za spektakularny sukces. Więc jak widzisz, tak naprawdę nie ma żadnych ograniczeń na przykład w naszym umyśle. Potrafimy zrobić dużo więcej i tam jest, wykorzystujemy zaledwie kilka procent swoich możliwości niż nam się wydaje, że jesteśmy w stanie. Natomiast skąd się biorą te ograniczenia? Jakieś historie różne w twojej głowie, jakieś rzeczy, które sprawiają, właśnie ci mówią, że nie możesz zarobić tego miliona w przyszłym roku, że nie możesz mieć teraz miłości, na którą zasługujesz, że nie możesz kupić sobie domu, o którym marzysz, że nie możesz znaleźć pracy, czy zbudować firmy, o której całe swoje życie marzysz. Skąd się biorą te wszystkie rzeczy? Biorą się z różnych miejsc i są kodowane później w twojej głowie i skutkuje to tym, że zostajesz z takimi przekonaniami i jeśli nie zmienisz ich w swoim życiu, no to zawsze w swoim życiu będziesz zarabiać te swoje 3000 złotych czy 4 miesięcznie, a nigdy nie wyjdziesz poza to. Więc jeśli chcesz podnieść swoje standardy, to musisz zmienić przede wszystkim to, w jaki sposób operuje twój umysł. Musisz zmienić swój sposób myślenia, musisz nauczyć się, jak operować, bo widzisz, że to jest niesamowita maszyna. To jest tak, jakbyś miał najlepszy komputer, najdroższy, jaki tylko może być, i dostał ten komputer, on leżał w twoim pokoju, natomiast nie miałbyś do niego na przykład instrukcji obsługi ani systemu operacyjnego.
Czy taki komputer jest wtedy coś wart? Komputer, którym nie możesz sterować, który praktycznie możesz tylko włączyć, ale on nie będzie działał, będzie czekał, aż w końcu mu przekażesz jego językiem jakieś informacje, jakiś kod. Twój umysł teraz jest jak magiczna maszyna, jest jak niesamowity komputer, najmocniejszy komputer na świecie, który dostajesz od tego życia i którego zupełnie nie wykorzystujesz, ponieważ nie wiesz, jak zarządzać tym systemem operacyjnym, nie masz oprogramowania do niego. I właśnie dlatego tego uczymy w programie Wyzwanie 90 dni. Jeśli interesuje Cię to, żeby nauczyć się, w jaki sposób funkcjonuje Twój umysł, w jaki sposób właśnie nim zarządzać, w jaki sposób sprawić, żeby ten potencjał był Twój wykorzystywany w większym stopniu, żebyś zarabiał tyle pieniędzy, na ile zasługujesz, miał miłość, na jaką zasługujesz w życiu, czy zbudował biznes taki, o którym marzysz. Więc jeśli chcesz dowiedzieć się, w jaki sposób to wygląda, wejdź sobie już teraz na www.wyzwanie90dni.pl, tam możesz przerobić pierwsze 3 dni programu. Zobaczysz, że już te 3 dni rozjaśnią Ci wiele rzeczy, pozwolą Ci odkryć przede wszystkim to, czym są Twoje marzenia. Jeśli ten film Ci się podobał, jeśli znalazłeś w nim jakieś informacje, które są dla Ciebie inspirujące, proszę Cię, zasubskrybuj nasz kanał, kliknij łapkę w górę na YouTubie po to, żeby móc zarekomendować ten film większej ilości osób. I jeśli, tak jak mówię, jeśli jesteś zainteresowany i chcesz wreszcie coś w swoim życiu zmienić, masz dość tej stagnacji, wejdź na www.wyzwanie90dni.pl, no i zobacz, co tam czeka na Ciebie. Więc ja już się z Tobą żegnam. Mam nadzieję, że ten film zainspirował Cię, żeby właśnie więcej od siebie wymagać, żeby więcej użyć w swoim umyśle. No i miej dzisiaj wspaniały dzień. Cześć!